Siema, siema, robaczki moje kochane, w nowym odcinku. Jak widać, znajome miejsce. Znajomy cień, po lusterkach przynajmniej. Jestem już na załad...
Numer trzy.
na załadunku. Tu już wołają dromiapę.
Słuchaj. Numer trzy, wjeżdżamy rampa czterdzieści pięć.
O, widzieliście, jak pięknie jedzie, no, na rozładunek. No dobra, no ja jestem na załadunku rano w poniedziałek, szósta czterdzieści. Czekam na wjazd na załadunek, później standardowo żnę na Wałbrzych, tam doładunek. I z tego co mi wiadomo, są dwa miejsca w Belgii.
Czy numer trzy mnie słyszał? Trzeci słucha. Wjeżdżamy rampa czterdzieści pięć. Dobra.
O, widziałeś?
A numer dwa miał rampę czterdzieści sześć, tak?
No widzicie?
Numer dwa miał rampę czterdzieści pięć.
Ech, czyli numer dwa i numer trzy mają tą samą rampę. Takie rzeczy. I kto pierwszy, ten lepszy. Wyścig. Ale to tak niestety jest. Podają numer rampy, a kurwa, gdzie się stanie w okolicach, tam się stoi. O. I tak to to jest. Tak i do, do, do burda, tutaj zaorać. Zaorać i nie wpuszczać. Ale jakby zaorać, to nie byłoby skąd wyjeżdżać. No dobra. Eee, ja czekam sobie dalej. A widzimy się.
Numer siedemdziesiąt osiem.
Widzimy się później.
Tak.
No i już załadowany, moi drodzy. czternaście palet. Trochę poczekałem sobie, postałem. No, jakby nie patrzył, jest godzina dziewiąta jedenaście. Nie drzyj się! dziewiąta jedenaście. Yy, <laughs> jadę. Jadę na Wałbrzych. Jadę na Wałbrzych doładować drugie miejsce. Mam już... Mam już powrót, kurde, wiecie? Yy, powrót jest do... Już to wiozłem. Ten browar, kurde, nieszczęsny, co tak tyle tam wystałem przed zakazem w Niemczech ostatnimi czasy. <clears throat> I też do Rabena pod Warszawkę. No. Tak więc taki jest plan na ten tydzień i na dwa odcinki.
Jak myślicie, będzie pompa? Czy nie? Dla porównania, tu takie niebo, tu takie niebo. Chyba będzie pompa. Garczki grzechocą, kurde.
One minute, thirty-seven seconds later.
No i zaczęło latać. Lać, nie latać. Lać i zaczęło lać. I to leje, siwo, ciemno. Na kamerze trochę jaśniej to wygląda, w rzeczywistości jest dużo ciemniej. Ale, ale ładnie pada. Drodzy, już na pauzie jestem. Tam widzicie, gościu chodzi. O, i teraz o, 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 tam gdzie popierdziela taki malutki, zarezerwowany samochodzik. Ale nim popierdziela. Ja już stanąłem na pauzie w Niemczech na przemysłówce. Rano o piątej ruszam dalej. Jeszcze osiem stówek? osiem stówek zostało. Coś takiego. No. Ale się gościu bawi tym samochodzikiem. Fajny. He. No dobra. Ech, ja tu kończę piwko. Zero. Tak właśnie. To, co słyszeliście. O. Ale popierdziela. Heh. To, co słyszeliście. Heineken Zero! Nie ma lipy. Idę lulu. Rano wstaję. I pędzimy dalej. Widzimy się jutro. I zaczynamy kolejny dzień w transporcie. Piąta. O Jezuśku, kurwa, czterdzieści cztery. Ruszamy. Dzień dobry. <clears throat> W kolejnym dniu w transporcie nierównej walki transportowej. <clears throat> Oj, te gałęzie tutaj. Ajajajaj. <clears throat> Dach rysujemy, dach, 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 dach.
Dobra. Wyjechałem! <clears throat> Jedziemy. Tak jak wczoraj wspominałem, osiemset dwa kilometry zostały do celu. No dzisiaj tam nie dojadę, na pewno nie dojadę <clears throat> do końca. Więc jutro z samego rana będę musiał te brikoplanty yy, na Anderlechcie <clears throat> i w Ternau zrzucać. Później na Luwen załadunek i powrót. Wiecie co? <clears throat> Tak się zastanawiam, czy yy, chociaż no nie wiem, no jak wy będziecie to oglądać, to już będę miał tam decyzję jakąś tam już podjętą, <clears throat> że... Kurde, Marek, obudź się, bo tak zawiechę łapiesz. Żeby z powrotem wrócić do jednego odcinka, tylko niedzielnego, bo kurczę, wiecie co, no... Tak, w koło Macieju jest chyba cały czas to samo, tak do środy to, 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 tamto, no ale zobaczę. <clears throat> Zobaczę, jak to będzie tu wychodzić yy, czasowo. Nie chce mi się chyba też takich długaśnych odcinków robić po czterdzieści parę minut. <clears throat> Więc, więc myślę, że no coś, coś, coś będzie trzeba wymyśleć, żeby to jakoś miało ręce i nogi. Bo jakby robił tylko taki jeden odcinek w niedzielę, też by to nie było głupie. Możecie dać znać w komentarzach. <clears throat> Może jeszcze ten tydzień, który teraz tu jeżdżę, no to zrobię jako dwa. A zobaczymy, co będziecie pisać w komentarzach. Czy robić dwa odcinki, czy wracamy do jednego, jakiegoś tam dłuższego.
Many, many minutes later.
Patrzcie, jeszcze niedawno było zielono. Było zielono na, na, tu na polach. Wszystko kwitło. A teraz jest złoty kolor. Już niektóre pola są pokoszone. Jakieś te wczesne jęczmienie.
A reszta jeszcze czeka. No jeszcze jest taka poświata yy, zielonego. Jeszcze troszeczkę musi chyba poczekać. Ale już, już powoli te żniwa startują. Tylko teraz pogody. Ale jak dzisiaj jest o siedemnaście stopni. Tak, kurwa, znowu tam wrócił z serwisu. <clears throat> Yy, wyjechał w trasę, o i już, kurwa, czek, usterka układu wydechowego, a podobno wszystko miało być, kurde, usunięte i, i naprawione, wymieniony ten e, pedał gazu, jakiś moduł pedału gazu, że to od tego były te błędy, tam dupa blada, no. Od tego. Powysyłałem wczoraj zdjęcia szefowi, to też już zadzwonił, mówi, że kurwa, już ma dosyć tego, to tam pieniądze to potrafią liczyć, kurna, ale żeby zrobić coś konkretnie, to e, szkoda gadać i dalej kontynuować tego tematu. <clears throat> No ale no. Dobra, my ja jadę dalej, co z faktów transportowych, no trzy osiemnaście sobie jadę już w tym momencie, jeszcze zostało pięćset czterdzieści trzy kilometry do celu. Gdzieś by trzeba byłoby y, za godzinkę międzylądowanie zrobić, później następne cztery i pół. Nie będę jechał dzisiaj na dychę. Co zobaczymy, jak się będzie sytuacja yy, rozgrywać dalej. No i jak widzicie, moi drodzy, jestem już na miejscu. No, na miejscu, na parkingu. Już od paru ładnych godzin. Czekam sobie do rana. Skończyło się moje. Ale kurde, co to się stało? Co to kurwa? Kurwa, no. Nie zauważyłem. He. Nie wiem, co to kurwa było. I kiedy było. No ciekawie. W każdym bądź razie, no jestem już na parkingu, czekam na dzień jutrzejszy, bo czas się skończył, dziewięć godzin wyjechane. Gorąco w cholerę. Ja już po kolacji. Idę teraz jeszcze pooglądać sobie jakiś film.
I czekamy do jutra. Hmm. Kurwa ćmać, no. Zastanawiam się, gdzie to, co to się tu stało. Ale nic mi tu nie, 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 nie widać, żeby gdzieś... Hmm. Nie wiem, dobra. Tak wygląda parking w Belgii. Kamerki są, ja też centralnie stoję. Kamera na mnie patrzy. Zaraz zobaczę, gdzie która. O, tam.
The next day.
Halo, dzień dobry. W kolejnym dniu. W kolejnym dniu. Eee, porozładowywałem już brikoplanty z rańca. No nie wyciągnąłem kamery, nie nagrywałem, bo to szybka akcja, wędka spławik. Eee, I co? I jadę teraz na załadunek. Tu obwodnicą Brukseli Górną. Jak na razie no jest spory ruch, ale idzie, idzie, w miarę idzie. Gorzej było w drugą stronę, jakbym dolnym jechał. Objeżdżał Brukselę. Tutaj w miarę na razie idzie. No. Tak więc, moi drodzy, byłoby na tyle w tym odcinku. Żegnam się z wami. Dzięki za obecność. Zapraszam na kolejne. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze. Trzymajcie się, cześć. Do następnego.